Cześć, hej, siemanko i czołem. Dzisiaj długo wyczekiwany unboxing. Nie wiem, czy przez Was, dajcie koniecznie znać w komentarzach, ale przeze mnie na pewno, ponieważ dziś otworzę aż dwie paczki niespodzianki. Pierwszą o wartości sześćdziesięciu euro i drugą o wartości stu euro. Zacznę od tej tańszej, ponieważ taki przyjąłem klucz unboxingowy. Chcę sobie bowiem te teoretycznie mogące być najdroższymi przedmioty zostawić na sam koniec, zostawić tak zwaną wisienkę na torcie. Jeżeli nie widzieliście poprzednich moich filmów, no to oczywiście serdecznie Was zapraszam do nadrobienia zaległości i oczywiście zasubskrybowania kanału, tak aby już tych zaległości nigdy, ale przenigdy sobie nie zrobić. A tymczasem przejdę już bezpośrednio do otwarcia pierwszej klamry niepewności, torby za sześćdziesiąt euro. Uwaga, znów, znów mamy do czynienia z mocno zabezpieczoną torbą. Czyżby media tak naprawdę nie chciało się pozbyć tych przedmiotów? Patrzcie, ile siły muszę włożyć. No nie no, oczywiście koloryzuję, ale rzeczywiście też te torby są mocno zaklamrowane. Okej, otwieram, otwieram. I uwaga, pierwszy przedmiot na dziś to HyperX Fury S Pro Gaming Mousepad. Świetnie, bo kolega chciał kupić mousepada, także już mam na to kupca. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na Media, czternaście czterdzieści siedem na Otto, dwadzieścia sześć jeszcze gdzie indziej, dwadzieścia euro. Przyjmujemy taką uśrednioną cenę. Pierwszy przedmiot, jedna trzecia wartości paczki już nam się zwraca. Zobaczmy, co dalej. Szukam czegoś małego. Jest coś małego. E, będzie to case na telefon. Case na Galaxy Note dwadzieścia. Skąd ja to wiedziałem? Skąd ja to wiedziałem? No a z, oczywiście z poprzedniego unboxingu, gdzie wyciągnąłem identyczny case. Nie muszę nawet sprawdzać, ale zrobię to pro forma. On jest wart em, dziewięć euro z tego co kojarzę. Galaxy... Em, tak, jedenaście euro kosztuje na stronie Media. W poprzednim unboxingu widziałem inną cenę, koło sześciu euro. Nie wiem, czy ta cena się zmieniła, czy wtedy e, był to nieco inny case, ale no nie ma to większego znaczenia, bo mm, przy tym pułapie cenowym sami wiecie. Ok, czyli mamy znowu case'a. Odstawiam go sobie na bok. Jest to oryginalny case w ogóle od Samsunga, także na pewno in plus w kontekście jego wartości i ewentualnej odsprzedaży. Okej, przechodzimy sobie dalej. Co my tu mamy? O! To jest jakiś, jakiś film, fi-, film na Blu-rayu. Film na Blu-rayu stawiam.
A nie, nie, słuchajcie, gierka na Xboxa. Zobaczmy, ile kosztuje obecnie. Szaleństwo, siedemnaście euro na stronie Media. Super, jesteśmy do przodu o siedemnaście euro. I zaglądamy sobie dalej. Coś małego jest, coś małego. Coś małego, ale i też masywnego. Ring Quick Release Battery Pack, czyli ym, bateria do urządzeń marki Ring, która to jest warta dwadzieścia pięć euro w internecie. I co będzie następne? Wydaje mi się, że ten przedmiot chce być wylosowany i jest to case, tym razem na Xiaomi Note'a ósemkę. Ostatnio wylosowałem na dziewiątkę, no także poza tym, że stanę się potentatem folii do laminarek, to stanę się również potentatem, prawda, case'ów do Xiaomi. Jest to case marki Hama. E, tamten kosztował piętnaście euro na stronie Media, co uważam jest ceną absurdalną i w życiu bym takiej nie dał. Zobaczmy, ile ten kosztuje. Pewnie, pewnie też koło dziesięciu. A nie, piętnaście euro. Podobnie jak tamten case, ten też kosztuje piętnaście euro. Jest to case marki Hama. Hama jest to dosyć popularna firma, oni tworzą po prostu substytucyjne dobra, mm, do urządzeń popularnych marek. Okej. I co dalej? Mamy jeszcze, uwaga, uwaga, jedno pudełko, drugie pudełko i trzecie pudełko. Trzecie jest duże, porządne, takie masywne, drugie średnie, a pierwsze jest takie, wydawałoby się badziewne i od niego właśnie zacznę, aby wyciągnąć przejściówkę, e, U S B C. Jest to przejściówka na cztery wejścia U S B, czyli podłączamy jedno, mamy cztery. Jest to dokładnie ten model i na stronie Media kosztuje on dwadzieścia dziewięć euro. O, jaka niespodzianka. W rzeczy samej jest to torba niespodzianka, ponieważ byłem przekonany, że otwieram torbę za sześćdziesiąt euro. Tymczasem przez pomyłkę zacząłem od tej droższej. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i mimo wszystko nie powstrzyma was to przed zostawieniem subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No a tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak wylosować przedostatni przedmiot z tej torby. Jest już za późno, już torba została otwarta, no także brniemy w to dalej. Uwaga! Fitbit Versa trzy. Jest to znowu zegarek, znowu smartwatch. Już to jest drugi smartwatch, który wylosowałem z tego dropu Mystery Boxów. Przypomnę, że kupiłem ostatnio trzy torby, dwie setki i jedną sześćdziesiątkę. Zobaczmy, ile ten, em, Fitbit Versa trzy jest wart. Na stronie MediaMarktu sto dziewięćdziesiąt dziewięć euro, na Otto sto czterdzieści, na Zalando nawet jest za sto czterdzieści. Przyjmijmy sto czterdzieści euro, że jest to taka cena, która obecnie obowiązuje w media, jest ona troszkę zawyżona. I płynnie już przechodzimy do ostatniego przedmiotu z pierwszej torby o wartości stu euro, nie sześćdziesięciu, a stu euro. I jest to, uwaga, Są to słuchawki Sennheisera H D czterysta pięćdziesiąt B T. Te słuchawki kosztują sto trzydzieści euro, wiem to, bo sprawdzałem je dosłownie dzisiaj, em, ale dla formalności sto trzydzieści euro kosztują te słuchawki. Oto łowy z pierwszej torby z dzisiejszego unboxingu, ich wartość pojawia się właśnie na ekranie, natomiast mi nie pozostaje nic innego, jak posprzątać ten stół, by zrobić miejsce dla następnych przedmiotów, które wylosuję z torby o wartości sześćdziesięciu euro. Zostańcie ze mną. Jak wasze wrażenia po otwarciu pierwszej z toreb? Dajcie koniecznie znać w komentarzach, a ja płynnie sięgnę po drugą z nich o wartości sześćdziesięciu euro. Co prawda nie taki był plan, no ale czasem trzeba zaimprowizować. Nie mam przecież innego wyjścia, czasu już nie cofnę. I bez zbędnego przeciągania bezpośrednio przejdę do otwarcia klamer niepewności. Sięgnę ręką i wylosuję pierwszy przedmiot. Jest to adapter od firmy Hama. Przedmiotów firmy Hama pojawiło się sporo w tym dropie toreb. E, jest to przejściówka D V I V G A. Myślę, że jest ona warta pięć euro. A jednak nie, jednak dziesięć, jednak dwukrotność tego, co przypuszczałem. W porządku. Co dalej? Ok, sytuacja opanowana. Tym razem może na płasko. I uwaga, znowu coś lekkiego. O, znowu jakiś adapter. Micro U S B na U S B A. E, zobaczmy wartość. dziesięć, pięć, dziesięć. No nie, tym razem jednak zawyżyłem. cztery. cztery euro na stronie MediaMarktu. Idźmy teraz po kolejny adapter. Uwaga. A nie. Nie, nie, teraz nie. Teraz mamy coś innego. Teraz mamy jakieś części zamienne do Philips Sonicare. Czy to są po prostu zamienne wkłady? Chyba tak. Wygooglujmy ten przedmiot. Są to dwie zamienne dysze do szczoteczki Sonicare i kosztują dwanaście euro na stronie Media. Sięgamy po kolejny przedmiot. Nie, to nie jest bezpieczne. Nie, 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 nie. Uwaga, co mamy dalej? Sięgam teraz po kolejny przedmiot. Czuję, że jest to jakiś kabel. Co to jest za kabel? Jest to... Jest to kabel Hamy D V I. No, jest to rzecz bardzo, bardzo archaiczna, ale na pewno ktoś znajdzie do niej zastosowanie. Ja na pewno nie, ale na pewno ktoś tak. Na stronie Media ten kabel kosztuje dwadzieścia dwa euro, co prawda ciut krótszy, bo półtora metrowy, ale już tak się nie rozdrabniajmy i przyjmijmy, że dwadzieścia dwa euro to cena, która obowiązuje również w przypadku tego ciut dłuższego kabla. I płynnie przejdę do kolejnego przedmiotu, wylosuję. Znowu jakiś futerał, znowu futerał na Samsunga. Tym razem jest to futerał bez opakowania. Jest to taki czysty futerał. Um, Ale oryginalny, nawet fajny w dotyku, taki chropowaty. Jest to oczywiście na Galaxy Note dwadzieścia. Jest to już trzeci futerał, który, ym, którym dysponuję na ten smartfon. Mm. Okej, zobaczmy sobie wartość. Tym razem jest to case typu flip cover. Dajcie znać, czy wy z takich korzystacie. Jest to taki otwierany case. Ja na przykład nie lubię ich za bardzo, ponieważ uważam je za nieergonomiczne i obsługa telefonu po prostu się wydłuża. Samsung Galaxy Note dwadzieścia Flip Cover. O proszę, w opakowaniu, w oryginalnym nowym opakowaniu kosztuje aż trzydzieści sześć euro ten case. Bez opakowania może być wart połowę tego. Ehm, przyjmijmy, że dwadzieścia euro jest to cena, która obowiązuje w jego przypadku. I sięgnijmy po kolejny przedmiot. Nie było jeszcze żadnych końcówek do odkurzacza w tym unboxingu. Ciekawy, czy to się zmieni. E, no po tym, co teraz czuję, nie zapowiada się, bo czuję coś masywnego. Co to jest? Hmm. Halo? Google? No wiesz co, szukam e, ceny takiego telefonu Panasonic. Hmm. Taki otwierany, wiesz co, tak dla starszych osób wydaje się ten telefon zaprojektowany, ale nie wiem, jaki jest model, bo nie mam opakowania, wiesz? No sprawdzisz mi, co? Dzięki, stary. No czekam, hej, hej. Czekamy. O, odzwania. No i co? pięćdziesiąt sześć na media. No. Spoko. Aha, na eBayu czterdzieści osiem mówisz, da się wyrwać. W porządku. Model też mi znalazłeś, tak? Hmm, okej. T U czterysta E X R. W porządku. No dzięki wielkie, na tobie zawsze można polegać. Trzymaj się, trzymaj się, hej, hej. No dobra, czyli z relacji wujka Google'a wynika, że ten telefon na stronie Media jest obecnie wart nowy w pudełku pięćdziesiąt sześć euro. Bez pudełka połowę tego, przyjmijmy sobie tak, przyjmijmy trzydzieści euro wartość tego telefonu i sięgnijmy sobie znowu do tej torby. Zobaczę, ile mam jeszcze przedmiotów do wylosowania. Czuję dwa. Jeden taki długi, masywny, drugi mniej masywny, ale też długi, ale mam tu też trzeci i chyba nawet czwarty. Już sam nie wiem, od czego zacząć. No dobra, no to mm, szukam czegoś najmniejszego, takiego najlżejszego i jest to... Jest to myszka, myszka I C, em, bezprzewodowa, całe szczęście, trzy tysiące dwieście jest to nazwa modelu. Ma pięć przycisków, pięć przycisków aż ma ta myszka, czujecie to? Obstawiam dziesięć euro. I znowu dwukrotnie się przeliczyłem, ponieważ dwadzieścia euro kosztuje ta myszka, a nie dziesięć. Co będzie następne?
Teraz sobie sięgnę może po ten długi przedmiot. Może filtr wody znowu od Xavaxu. A nie, nie, słuchajcie, jest to trzeci smartwatch z tego dropa. Trzeci smartwatch. Kupiłem dwie paczki, wylosowałem, przepraszam, kupiłem trzy paczki, wylosowałem trzy smartwatche. Jest to tym razem Realme Watch dwa Pro. Zobaczmy, ile ten Realme Watch dwa Pro jest wart. Ale się cieszę, powiem wam. No jak tu się nie cieszyć? Jak tu się nie cieszyć? osiemdziesiąt euro na stronie Media, osiemdziesiąt w Saturnie, sześćdziesiąt osiem na Amazonie. Em, no siedemdziesiąt euro ustalmy sobie wartość tego przedmiotu. Ładne to opakowanie, fajnie wygląda, co? Dobra, to mamy smartwatcha. E, na spokojnie, ile tam jeszcze tego jest? Jeden, dwa, trzy przedmioty. Kurczę, znowu coś długiego. Hmm. Jak sobie tutaj pomóc? Okej, wyciąg- wyciągnę to, co jest długie. I wyciągnę... Aha, jest to taka mata pod mysz i pod klawiaturę. W poprzednim unboxingu udało mi się wylosować coś podobnego. Jeśli nie widzieliście, koniecznie zobaczcie. A ja tymczasem sprawdzę, ile ta mata jest warta. dwadzieścia euro, super. Dwie dyszki, jak najbardziej w porządku. Okej, jesteśmy już prawie na finiszu tego drugiego unboxingu, a tym samym całego dzisiejszego wideo, więc z tego miejsca serdeczne dzięki za wytrwanie do tego właśnie momentu i nie przedłużając już, sięgam po kolejny przedmiot, którym jest dysk. Dysk o pojemności czterech gigabajtów. Słuchajcie, to jest fajna rzecz. Od około dziewięćdziesięciu pięciu do około stu piętnastu euro. Przyjmijmy więc, że cena stu siedmiu euro z Media jest taką ceną uśrednioną i obowiązującą dla tego właśnie dysku. I teraz moment, na który wszyscy czekaliśmy, ponieważ losujemy ostatni przedmiot z tego dzisiejszego dwutorbowego unboxingu. Uwaga! Warto było czekać do końca, żeby wylosować ten przedłużacz. No miód na moje serduszko, miód na moje serduszko. W sumie przedłużacz przyda mi się w chacie na pewno. No tak, no przyda mi się. Ej, ale to jest, ale to jest fajny przedłużacz. Patrzcie, ma cztery wyjścia U S B. Mogę sobie urządzenia U S B ładować od niego. Normalnie zaraz go podłączam do prądu. Nie będę go nawet sprzedawał. I wyobraźcie sobie, że jest to smart przedłużacz, ponieważ obsługuje Google'a i obsługuje Alexę.
trzydzieści cztery euro. trzydzieści cztery euro kosztuje na stronie Media ten oto smart przedłużacz. I moi kochani, oto przedmioty z drugiej torby niespodzianki z dzisiejszego unboxingu. Ich wartość oczywiście pojawia się teraz na ekranie. I co, opłacało się waszym zdaniem? Czy może już lepiej nie powinienem kupować tych toreb niespodzianek, bo to jest bez sensu. Co myślicie? I w tym filmie byłoby to na tyle. Dzięki serdeczne do wytrwania ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnym wideo. Siemanko!